Zofia Wiśniewska, Nasze M M A. Jest z nami Akop Szostak, jest czwartek, hotel zawodników. Jesteśmy przed K S W czterdzieści dziewięć. Cześć, Akop.
Siemanko, cześć.
Pierwsze pytanie, jak tam twój kebab? Usłyszałam przed chwilą, że będzie miał swój debiut na weselu twojego psychologa.
Tak, generalnie to jest mój plan na biznes taki przyszłościowy. Długo myślałem o tym, co mogę tak robić naprawdę, bo dużo ludzi sugeruje, że M M A nie jest dla mnie, może chyba, kurde, stwierdziłem, że mają rację, otworzę kebab.
Halo? Cześć, cześć.
Ja myślę, że tam się, wiesz, jak założę biały fartuch, będę stał, kręcił kebaba, ja uważam, że pasuje tam jak nikt inny.
Tak.
Więc moim zdaniem to jest dobry biznes i myślę, że przysz-, już w tym roku niektórzy zawodnicy M M A będą się bili z takim napisem kebab u Akopa.
Zostaniesz sponsorem.
Tak, tak, oczywiście, to jest plan. Po to otwieram kebaba.
A o której to by było? By ci pasowało?
<laughs> W takim razie życzę powodzenia.
Dziękuję.
Przechodząc dalej, powiedziałeś, fan, że fani zobaczą cię opanowanego w klatce.
Dobrze, to jedenasta pasuje.
Jaki masz sposób na wyciszenie się?
E, czy ja nie próbuję się wyciszyć, bardziej próbuję powstrzymać swoją fascynację przed tym, że będę się bił.
jedenasta pasuje, pasuje.
W sensie jakby, e, wyciszony chodzi mi o to, że po prostu bardziej skupiony na, na, na celu, tak? Bo ja się nie umiem nigdy wyciszyć, zawsze mnie jest za dużo. I po prostu no jakby ch-, mamy swój game plan na walkę jakiś ustalony, to o dziwo mamy ich kilka.
No pasu, pasuje, pasuje, pasuje.
Jakby przygotowaliśmy różne warianty, więc jakby to wcale nie jest tak, że ta walka będzie jakaś na jednej płaszczyźnie.
Ja przyjdę, no, no przyjdę o jedenastej.
Mamy kilka wariantów na różne płaszczyzny i w każdej myślę, że będę czuł się fajnie i chciałbym po prostu być przede wszystkim skoncentrowany.
Dobra.
Może to jest najlepsze określenie, żeby po prostu wyjść i w trakcie tego właśnie jak wyjdę, żeby po prostu, e, zrealizować takie założenie, jakim postawi mi narożnik.
No to godzina pewnie.
I słyszeć ich oczywiście, bo to też jest bardzo ważne.
No myślę, że czterdzieści pięć minut, godzina, coś takiego.
Rozumiem. A kto znajdzie się w twoim narożniku?
Robert Jocz, Adam Grabowski i Mateusz Kępiński, mój psycholog.
Tak, tak.
Jakby no tutaj tak z Rob-, trenerem Robertem Joczem gadaliśmy, stwierdziliśmy, że to będzie chyba takie na tą walkę naj-, naj-, najlepszy gdzieś tam narożnik.
No spoko, na razie.
E, niektórzy mogą się dziwić, dlaczego po co mi psycholog w narożniku, ale jakby mamy bardzo dobrą relację, nawet trener zauważył, że on bardzo dobrze na mnie działa, nawet na sparingu, bo na każdym sparingu był moim, więc stwierdziliśmy, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i że on ma tam swoje sposoby, że nawet jak ja się wkurwiam, żeby tam do mnie szybko trafić, żebym szybko się o-, o-, uspokował, uspokoił swoje emocje i dalej realizował plan.
Dobrze. A chciałam także zapytać, no bo jednak wydaje mi się, że twoją najmocniejszą stroną jest parter, sam to przyznajesz, no i twoi, twoi koledzy z klubu również mówią, że no, tak jak sam powiedziałeś w wywiadzie, że parter z Akopem to nie jest dobry pomysł.
No, no, Jakby ten parter faktycznie jest teraz na najfajniejszym poziomie. Jest jakby moim zdaniem no, też w ogóle bardzo chcę zacząć startować w zawodach grapplingowych.
Lubię się
Ale jakby no na razie po prostu no, nie ma kiedy bardziej. To jest problem, bo jakby przygotowania do walki były i trenerzy się boją po prostu o kontuzje przypadkowe, które mogłyby powstać w trakcie takich zawodów grapplingowych. Ale to jeżeli mam być szczery, w tej walce ja się nie nastawiam w ogóle na parter. Jeżeli będzie parter, to po prostu będę robił swoje flow, które tam będę miał na daną chwilę i w ogóle jakby nawet tutaj gameplanu żadnego na to nie ma. A ja myślę, że mi się wydaje, że to może być bardziej stójka niż parter w tej walce. Jakby no, Erko jest ode mnie tylko pięć centymetrów wyższy. Nigdy nie miałem tak niskiego rywala. <laughs> To chyba z tego powodu, że ja jestem strasznie niski. Ale generalnie mamy bardzo małą różnicę wzrostową, a ja mam dłuższy zasięg rąk od niego, bo ja mam bardzo długie ręce jak na swój wzrost. Są no tyle długie, że jak na walce w Londynie podałem swoją rozpiętość rąk, to wpisali mi inną. Jak wszedłem, powiedzieli, że mierzymy jeszcze raz, bo po prostu nie, nie, to jest niemożliwe, to jest niewykonalne. No bo ja przy metr siedemdziesiąt dwa wzrostu mam sto dziewięćdziesiąt dwa w, w rozpiętości rąk. Więc jakby to ja będę miał lepszy zasięg w tej walce, więc jakby ja nie, nie mam powodu, żeby unikać tej stójki. Szczególnie, że jeżeli mam być szczery, parter ja robię tylko i wyłącznie na grupie. Nie, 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 a cała, wiesz, praca tak naprawdę, którą trenerzy wkładają we mnie, to jest głównie praca stójkowa tak naprawdę, więc jakby nie, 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 nie uważam, że ta walka niekoniecznie musi skończyć się w parterze, a mogłaby się ewentualnie toczyć w parterze, jeżeli tylko Erko będzie chciał tam pójść. Jeżeli on będzie chciał mnie sprowadzić, no to wiadomo, no zapraszam z wielką przyjemnością, nawet na sekundę położę się na plecy po to, żeby się przekręcić.
Czyli z tego, co mówisz, widzę, że jesteś przygotowany na każdą płaszczyznę i naprawdę nie boisz się i dajesz jakby pełne pole do popisu Erko, żeby zdecydował.
Wiesz co, jakby też ciężko mi gdzieś tam mówić o walkach. Oczywiście ja oglądałem walki Erko, tak? I to jedną na żywo widziałem, drugą w Londynie nie widziałem na żywo, no biliśmy się na tej samej gali, czy biliśmy się, no ja się nie biłem, tak, bo ten e, debiut był troszeczkę taki nie, nie do końca fajny. E, ale obejrzałem tą walkę, no to jest raczej zawodnik, który nie robi presji, nie atakuje. Czyli wydaje mi się, że ja w tej walce będę robił presję, ale oczywiście kto go wie, może chce mnie zaskoczyć i nagle zmieni swój styl, że to on będzie atakował, ale dla mnie super jest i ta opcja, i ta opcja. Jak będzie mnie atakował, to super, ja lubię, jak ktoś mnie atakuje, a jak nie, no to wiem, jakie akcje mam robić, też jestem na to przygotowany. Więc w sumie walka troszeczkę jest uwarunkowana od tego, co on będzie robił. W zależności od jak będzie bardziej agresywny, no to wtedy będę inaczej robił. Jak będzie bardziej pasywny, to ja będę bardziej agresywny. Ale jakby ja uważam, że jestem przygotowany na każdą opcję i ja na jego miejscu bardzo wysoko trzymałbym ręce, bo zdziwi się, że ja nie wybiorę.
E, W takim razie dlaczego e, nie, nie zgodził się na e, walkę w wadze dziewięć trzy twoim zdaniem?
Nie wiem, jakby dziwi mnie to, bo to generalnie ja na dzień dzisiejszy jestem cięższy. Ja dzisiaj rano się ważyłem, to ważyłem dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, czy tam stówkę. No to tak naprawdę, żeby zrobić dziewięć trzy, musiałbym schudnąć jeszcze z półtora kilo, dwa, resztę bym zrobił z odwodnienia. On waży dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt siedem, z tego co wiem, on to, to... Ale jakby nie wiem, no może dlatego, że ja już robiłem wagę, a on nie. I może po prostu on nie wie, jak będzie czuł się po odwodnieniu, bo to jednak zawsze trochę siły zabiera. I może bał się tą siłę gdzieś tam stracić, bo moim zdaniem jakby no, on chyba tą walkę też chyba po prostu traktuje bardziej poważnie i też z tego, co słyszałem, mocno i poważnie się przygotowywał, więc super, zarówno ja będę zadowolony, myślę, że on będzie zadowolony i kibice będą zadowoleni, same jak ta walka będzie wyglądała, wiadomo, no z wyniku będzie zadowolony tylko jeden.
E, W którymś z wywiadów powiedziałeś, że chciałbyś walczyć e, w wadze osiem cztery. E, Mówiłeś, że e, no, trenerzy odradzają, że K S W też nie do końca było chętne na to, ale jednak znowu słyszałam, że e, może jednak pod koniec tego roku, dlaczego nie? I jak się do tego odniesiesz?
Generalnie ja uważam, że wagę osiem cztery mogę zrobić, ale tutaj obok akurat nie widać go, ale siedzi mój menadżer Artur i tak widzę, że on nie do końca to osiem cztery jemu pasuje. Też nie oszukujmy się, osiem cztery w K S W jest bardzo mocno obsadzone. E, ja nigdy nie będę mówił, że jestem jakiś tam super mega zajebistym zawodnikiem. Wiadomo, że wiesz, Damian Janikowski czy Michał Materla wciągają mnie w nosy, wypluwałem i tak dalej, więc jakby... E, więc na pewno ten osiem cztery było bardzo ciężką kategorią, ale jakby po prostu, wiesz co, no ja czym dłużej trenuję, widzę, że ta masa mięśniowa mi spada. I jakby ja trzymam tą wagę stówa i tak dalej, ale ja widzę, że kiedyś przy stówie miałem inną jakość ciała. Teraz jestem bardziej podlany, bo ta masa mięśniowa jest coraz mniejsza po prostu, inny rodzaj treningu, więc moim zdaniem osiem cztery jest naprawdę do zrobienia i myślę, że no w przyszłym roku ja już nawet nie dam rady bić się w dziewięć trzy, bo po prostu no, nie utrzymam tej wagi. Problem jest tego typu. W tym roku wydaje mi się, że kolejna waga, walka raczej będzie w dziewięć trzy, yy, i ja też nastawiam się na to. Jakieś tam pomysły są. Ale myślę, że w przyszłym roku no ja po prostu nie utrzymam tej wagi. To tak mi się wydaje. To jest niemożliwe, żebym utrzymał tą masę mięśniową.
E, Rozumiem. Jeszcze chciałam cię zapytać, jaki jest dla ciebie naj, e, najtrudniejszy okres w, w czasie przygotowań?
Eee, powiem ci tak, jakby no... Sama walka na pewno nie jest najtrudniejsza, bo to już jest przyjemność, bo to jest jakby już odebranie tej nagrody za ten długi czas pracy, którą trzeba było wykonać. No ale na pewno no jakby no, najcięższe dla mnie były sparingi, bo w tym jakby okresie przygotowawczym nie było wybierania już sobie sparring partnerów. Tak jak powiedzmy wcześniej miałem no, możliwość, żeby na przykład sobie wybrać, z kim będę sparował. Tutaj wybierał trener Jociu sparring partnerów i jakby no bardzo dużo na przykład z Piotrkiem Strusem sparowałem. Piotrek Strus to jest na pewno top pięć w Polsce wagi osiemdziesiąt cztery. No i ciężko, naprawdę to była przetrwanie o życie, moim zdaniem. Wiele razy mnie podłączał.
Ale zawsze kończyliśmy ten sparring, nawet jeżeli nie podłączył, tego kończyliśmy, więc przynajmniej o tyle jestem z tego zadowolony. Więc jeżeli jestem w stanie sparować z takimi ludźmi, to na tą walkę szczególnie podchodzę z wielkim luzem, bo to nie, jakby nie ten poziom rywala jest, ale to był na pewno ten najcięższy moment dla mnie, szczególnie jakby to jest to, co jeszcze Adam Grabowski mi mówił, że jest bardzo ciężko błyszczeć.